Witam wszystkich czytelników Gamezilli, ja nazywam się Marcin Tomaszewski, a to jest kolejna odsłona Kwagransa, czyli będziemy przyglądać się przez 15 minut najnowszej grze Relic Entertainment Warhammer 40 000 Space Marine, która jest debiutem tej firmy na polu gier akcji. Naszym bohaterem, który właśnie tutaj z wielkim hukiem wpadnie na statek orków, jest kapitan Titus. On trafia na jedną z planet pogrążoną właśnie w inwazji tego zielonoskórych hord i będzie musiał sobie z tym problemem poradzić. Później będzie oczywiście troszeczkę wszystko się skomplikuje. No, bynajmniej Titus jest takim rasowym przedstawicielem Space Marines. Jest dzielny, aż do bólu dzielny, w sensie takim, że słuchanie czasem tego, jak krzyczy, że zabije kogoś i że jest Space Marine, zaczyna być momentami dość męczące. To, co oglądacie, to jest sam początek gry. Tak właśnie ona się zaczyna, lotem, a potem już wejściem ostro w akcję. No i w zasadzie jest to kwintesencja tego, co będzie was czekało przez praktycznie całą rozgrywkę. Tutaj jesteśmy prowadzeni. O, jest jeden z finisherów, to jest pierwszy finisher, jaki udało mi się wykonać w tej grze, więc jest to dość wiekopomny moment. Finishery są o tyle istotne, że w Space Marine nie ma innej opcji zregenerowania własnego życia, aniżeli właśnie przez taki brutalne wykończenie przeciwnika. My tylko w ten sposób możemy sprawić, że Titus nie trafi na oddział intensywnej terapii, że nie przywita się z Imperatorem trochę wcześniej, niż to było planowane. Tutaj jakby można zobaczyć już, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o rozgrywkę. No, jesteśmy po prostu prowadzeni od jednej batalii do drugiej. Swoją drogą bardzo dobrze wszystko jest oddane, ten chaos, który momentami panuje, no tutaj tego akurat nie widać, bo troszeczkę zmniejszyłem populację orków, ale ten chaos, który panuje w niektórych momentach gry, kiedy naprawdę dużo przeciwników chce naszej śmierci, jest świetnie odwzorowany. Jest naprawdę momentami człowiek czuje się, jakby był w środku tego całego wojennego zgiełku. No i będzie kolejny finisher, no tutaj się chyba troszeczkę zastanawiałem. Zwróćcie uwagę na broń białą. Ja używam Combat Knife'a, to jest w zasadzie przez chwilę będziecie go używać tylko na tym etapie. Potem dostaniecie dostęp Będziecie mieli dostęp do innej broni białej i te finishery będą się zmieniały właśnie w zależności od tego, jaką broń wybierzecie. On będzie troszeczkę inny dla Chainsworda, będzie inny dla Power Axa, czy dla mojego ulubionego Thunderhammera, który po prostu niszczy wrogów. Tak jest mój ulubieniec. Ja chciałem zdradzić wcześniej, że on się pojawi, no ale tutaj wyskoczył niespodziewanie. To jest zdecydowanie mój faworyt tej gry. Wielki problem Titusa, bo to on jest w pewien sposób prowodyrem tego, że orkowie no, potrafią trochę więcej, zachowują się trochę inaczej, mniej standardowo, jak na przedstawicieli własnej rasy. Naprawdę fajnie jest zrobiona ta postać i dlatego o niej mówię, bo zrobiła na mnie. To był jeden z tych dwóch momentów, o których pisałem w recenzji, które sprawiły, że się naprawdę szeroko uśmiechnąłem i przypomniałem, sobie, że gram w naprawdę udaną grę akcji osadzoną w uniwersum, które bardzo lubię. Zginąć, tak na dobrą sprawę, tutaj może tego nie widać, chociaż dostaję troszeczkę łomot. Zginąć wcale nie jest tak trudno. Mankamentem tej gry jest to, że nie ma tutaj tak na dobrą sprawę systemu osłon. Ja wiem, że jakby pewnie było to wszystko tworzone zgodnie z kodeksem Space Marine, czyli Space Marines się nie chowają, tak? Oni strzelają prą przed siebie, strzelają po prostu do wrogów długimi seriami. No ale jednak później, w późniejszych etapach gry, kiedy mamy prowadzić tą walkę głównie na dystans, bo się niestety będzie też zdarzało, no to już to strzelanie osłony by się przydały. No i właśnie tutaj mamy kolejny z ciekawszych momentów gry. Titus jest na takim pędzącym pociągu wraz ze swoimi podkomendnymi. To wszystko zakończy się walką z bossem. Chyba najbardziej tą, która najbardziej mi utkwiła w pamięci, no bo niestety podchodziłem do niej kilkanaście razy, zanim zorientowałem się, że robię coś nie tak. Tutaj za moment powinien być przykład ciekawego finishera, w sensie on mi nie wyjdzie. Chyba za chwilę będzie, chyba powinno mi się udać. On mi nie wyjdzie do końca, ale jest o tyle ciekawy, że kiedy toczymy jakąś walkę z silniejszym przeciwnikiem, a właśnie teraz będzie, podchodzę, to jest taki krótki quick time event. Jeżeli wam wyjdzie, to po prostu finisher wam wejdzie, a jeżeli nie, to skończycie pod butem swojego przeciwnika, czyli tak jak ja, ja wam tego nie polecam. Trochę się tam zdekoncentrowałem. Ja za pierwszym razem pamiętam, jak to wyskoczyło, to nie za bardzo widziałem, co mam zrobić. Zniknęło mi troszeczkę, zniknęła mi trochę ta ikonka myszki i tego, że mam klikać w ten lewy przycisk jak nawiedzony.
Tutaj o, jest Czopas, tak, dość upierdliwy przeciwnik, radzę się z nimi uporać bardzo szybko na odległość. No i szybkie przejście, tak, musicie się przyzwyczaić, w tym odcinku będzie dość dynamiczny montaż. Szybkie przejście do kolejnego interesującego momentu. Niestety takich momentów w Space Marine, kiedy dzieje się coś innego oprócz nas pędzących przed siebie na wrogów, no nie ma zbyt wielu, tak? To jest taki moment, w którym mamy klasyczny celowniczek, musimy obronić nasz statek przed tymi tutaj zielonymi stworami, zielonymi goblinami z dość wybuchowym ładunkiem na plecach. Takich momentów niestety nie ma zbyt wiele i mam nadzieję, że Relic Entertainment, jeżeli będzie myślało o sequelu, to troszeczkę bardziej urozmaici właśnie coś takiego kolejną część. Ja mam nadzieję w sumie, że ona wyjdzie, no bo jednak fajniej jest zrobić coś więcej, aniżeli wspomniane przed siebie od walki do walki. No tutaj wprawdzie walczymy, ale po prostu walczymy w trochę inny sposób i to zdecydowanie bardzo mi się podobało, tym bardziej, że cała sekwencja jest dość efektowna, tutaj cały czas coś wybucha. Widzimy te wielkie po prostu budowle, które aż sięgają aż chmury. No, statek, który trzeba będzie ostrzelać i który będzie również sprawcą problemów i nie będzie to zbyt miękkie lądowanie. No, kolejny problem zielony do zniszczenia. Jak widzicie, bardzo przydatną rzeczą jest tarcza. Ja tutaj mam ledwo, nie wiem, jakąś 1/3 życia, ale mam naładowaną tarczę. No teraz już stopniowo niestety, stopniowo jej energia spada, ona spadła do zera. Zwróćcie uwagę na to, że kiedy Titus obrywa, to ekran najpierw czerwieni się, a teraz już w ogóle poszarzał. Na szczęście udało mi się ukończyć ten moment. Za moment nasz bohater wyląduje dość, no będzie miał dość twarde lądowanie, ale on jest zmutowanym genetycznie żołnierzem. Dla niego takie rzeczy są kompletnie, kompletnie go nie przerażają. Teraz jest coś, co jest bardzo fajnym dodatkiem do samej gry i ja się przyznam szczerze, nie spodziewałem do samego końca, że w Space Marine uda się zaimplementować naprawdę fajny tryb multiplayer. I ze względu na to, że jest ciekawy, tutaj oglądacie w tym momencie fragmenty trybu Annihilation, To jednocześnie żałuję, że tak na dobrą sprawę nie mamy większego pola manewru, nie mamy większych możliwości wyboru, jeżeli o to chodzi, bo są tylko dwa tryby, kilka map. Mam nadzieję, że Relic pociągnie podobnie jak w przypadku z pewnych rozwiązań singlowych, pociągnie temat i będziemy mieli kolejne mapy, a może i tryby, w których będzie można po prostu się pobawić ze znajomymi, czy też z nieznajomymi. Te fragmenty będą niestety obfitować w moje zgony. Musicie mi wybaczyć, ale naprawdę to jest chyba pierwszy mecz, który rozgrywałem i w pewien sposób on też obrazuje to, jak ciężko jest na pierwszym poziomie, jak ciężko jest walczyć z przeciwnikami, z graczami, którzy już tych bitew mają rozegranych trochę więcej i którzy mają już wyższe poziomy doświadczenia. W Space Marine naprawdę dużą, dużą robotę. Bardzo, bardzo istotne jest po prostu, są wszelkie bonusy, które uda się wam zdobyć wraz z kolejnymi poziomami doświadczenia. No, niestety ja nie grzeszyłem tutaj zbyt wielkimi umiejętnościami. Ostatecznie przegraliśmy w ogóle ten mecz i ten czerwony napis defeat niedługo się pojawił na ekranie. Trochę, no, też zwróćmy uwagę na to, że nie miałem wtedy dostępu do pozostałych Marines, ja mam po prostu tego podstawowego, który radzi sobie w każdej sytuacji, a tak na dobrą sprawę nie jest wyspecjalizowany w niczym. Aż szczerze, o i tu by się na przykład przydał właśnie jakiś fajny system osłon, żeby można było do tej, no jest defeat, dokładnie. Czyli coś, co ja dość często ostatnio w multiplayerze oglądam, ale mam nadzieję, że niedługo się to zmieni. Tutaj jest drugi tryb, fragment z rozgrywki z drugiego trybu i on polega na tym, że mamy trzy punkty kontrolne, które drużyna chcąca wygrać musi kontrolować, musi przejąć. Drużyna zdobywa punkty, jeżeli kontroluje przynajmniej dwa takie miejsca na mapie. My przez dłuższy czas, moja drużyna przez dłuższy czas, no nawet nie pamiętam jaki, ale prowadziliśmy, zdobywaliśmy kolejne punkty. Naprawdę szło to nam nieźle. Mi nawet udało się złapać dwa fragi, co było wielkim świętem, bo to był chyba z kolei mój drugi mecz w trybie multiplayer, więc musicie też przyzwyczaić się do tego widoku, do widoku szarego ekranu. Ten tryb bardziej mi przypadł do gustu. Tutaj Jakby jesteśmy zmuszeni do tego, aby przejść do przodu, aby tego przeciwnika spróbować odepchnąć od któregoś z kontrolowanych przez niego punktów. I też jest o tyle fajny, że w drużyny są mieszane, to znaczy możemy trafić na kompletnych żółtodziobów, takich jak ja. I taki żółtodziób jak ja trafił po prostu do drużyny z weteranami, to niewiele mi pomogło, ale naprawdę, mimo że niewiele mi pomogło, żeby to w ogóle nie pomogło, żeby zwyciężyć, to jednak pomogło do tego, że o właśnie, chyba mi się udało kogoś załatwić, albo przynajmniej pomóc w załatwieniu dość twardego zawodnika. Że ten udział właśnie już w naszej drużynie graczy doświadczonych zdecydowanie jakby budowało moje morale i czułem się zdecydowanie lepiej, bezpieczniej z nimi i udawało mi się nawet coś zrobić, no tutaj ktoś użył granatu, no ale niestety nie bardzo mu to się przydało, chociaż ja byłem dość łatwym celem. No jeszcze ja coś spróbowałem zrobić, ale chyba zaraz zginę, co będzie całkiem, całkiem prawdopodobne. Jeżeli tak w krótkich słowach miałbym to podsumować, to co obejrzeliście i co mam nadzieję zobaczycie, kiedy już zagracie, to to, że naprawdę liczę na to, że Relic Entertainment postawi na sequel i będziemy mogli zobaczyć może innych bohaterów, ale będziemy mogli zobaczyć po prostu kolejną grę akcji ich autorstwa w świecie Warhammera, bo świat ten bardzo lubię, bardzo lubię to uniwersum i mam nadzieję, że po prostu kolejna gra otrzyma trochę ciekawszy scenariusz w singlu, bardziej rozbudowany multi i w zasadzie jeżeli uda im się poprawić te pewne niedociągnięcia, które są widoczne w pełnej wersji gry, tej, która już jest na półkach sklepowych, to będzie po prostu świetnie. Dzięki wielkie, do zobaczenia.